Bo mam tu zniszczone, widzę. Rozwalę to i idziemy dalej. To jest właśnie ten basen do domku i można normalnie wskoczyć. O, dał mi tu wiadomości, bo gram na Facebooku, ale nie będziemy ich odbierać, bo nagrywam filmik. Hop, hop. Dobra. To jest moja szklarnia. Takie tam roślinki i tak dalej. I poświęcony temu odcinku. Najważniejsze rzeczy w tym odcinku to będzie... E, pokażę wam takie szczerbatki. Dokładnie szczerbatki i nocne furie. To jest taki szczerbatek biały. Nie wsiadamy na niego. To jest właśnie droga na szczerbatka. Jesteśmy w nocy, a to nie jest Minecraft, że można wydać komendę. Więc poczekamy.
Myję wszystko dobrze, myję Pawełku, kiedy zjeżdżasz? Już w czwartek przyjeżdżam.
Ale i tak pokażę z tego szczerbatka. On jest granatowy. To jest księżyc. To jest ogon naszego szczerbatka.
Prawdopodobnie, że piąsza wsiądzie ciszej.
To taki ogonek. Fajny. No. Idziemy dalej.
Panie komorniku, pan powiadomi właściciela hotelu, bo ktoś chodzi po pensjonacie z pistoletem.
To ma takie uszy. Um.
Mama do mnie zadzwoniła rano w czwartek i powiedziała, że Paweł wyskoczył przez balkon i w całych majtkach, że go policja szuka, że uciekł. I zaraz wzięłam, po pierwsze, wie pani co wzięłam? Wzięłam za telefon i zadzwoniłam oczywiście do brata.
Mm. Czekam, aż przestanie być noc.
Już tam się odzywała głośno w tym telefonie. Już wiedziałam, że coś jest nie tak.
Już księżyc się obniża, to oznacza dzień. Pokażę takie świecące smoki przynajmniej. Tu jest świecący smok.
Znaleziono od tego hotelu jakieś siedemdziesiąt metrów w takim dole tylko piecu. Tam był dom postawiony.
Hop, hop.
I facet sobie ocieplał fundamenty.
Jest to poradnik też jak zbudować właśnie takiego szczerbatka. Jest to też poradnik jak zbudować takiego szczerbatka. Bez, bez żadnych wysiłków. Ale to będzie zmniejszona wersja. Też będzie wersja jak zbudować szczerbatka. Ogólnie jak zbudować szczerbatka, bo zajmie to nam za dużo czasu, jeśli będziemy takiego dużego.
Już w piątek przywieźli tutaj
Będzie on dokładnie rozmiaru na cztery bloki i nie będzie nam przeszkadzać. Popatrzcie sobie na księżyc, jak schodzi, a ja tam coś. Dobra.
Co za ojciec i siostra.
A, już zaszło. To jest dokładny kolor naszego szczerbatka.
Nieszczęśliwy wypadek, że Paweł w nocy wbiegł czy też wpadł do tego Dlaczego państwo twierdzą, że to był nieszczęśliwy
Super ogon. Naprawdę.
Nie wierzę w to.
Taki fajny.
Nie wierzę w to, że to Paweł sam sobie życie oderwał. Jakby miał sobie życie oderwać, to by czy to się powiesił, czy coś, ale w ten sposób nigdy w życiu nie uwierzę w żadnej prokuratury nikomu, bo nie wierzę.
Rano. Dobra, to jest szczerbatek. I ona... Potem opowiem, żeby był dzień.
Bo on kochał życie i chciał być z dziećmi. Ewy Tomki i dzwonił do niej Ewa, się pytał, co ci coś dzieciom kupić na ten, na gwiazdkę.
I to dwie godziny przed zniknięciem, dwie, trzy godziny przed...
Tak, dwudziesta trzecia dziesięć, dzwonił do niej dziesięć minut z nią rozmawiał. I był normalnie się zachowywał, a prokuratora tu, nam tu piewa, że on był jakiś psychicznie chory. Kto, kto tak powiedział?
Nie psychicznie chory, ale prokuratura mówi, że młodszy był nieszczęśliwy wypadek.
Dobra. Mamy też tu tak.
Nie, nie wierzę.
Ja nie wierzę nawet w to, że on jak y, przynajmniej tego, jak miał rozkazy, że miał ze swojego zawodnika y, swojego i powiedział, panie kierowniku, pan powiadomi właściciela hotelu, coś dziwnego się dzieje, nie?
Tu taki ogon. Jest dzień. To teraz taki ogon ma. Super. Taki fajny ogonek. Takie co? I dobra, fajnie siedzi się na nim. Dobra, schodzimy i pokazujemy następnego.
Że coś dziwnego, że chodzi policja
Hop. Ja nie mam premium, ale mogę sobie tak budować.
hotelu. On nie lubiał takich żartów.
To jest szczerbatek taki.
Panie Zdzisławie, to wytłumaczmy jak to wyglądało, bo mamy taką inscenizację, proszę Państwa, co się wydarzyło w pensjonacie.
Ten biały, jak pokazywałam. Chyba pokazywałam. Tu są takie smoki, ale to nie teraz.
W pensjonacie, w którym Paweł razem z kolegami mieszkał, bo pracowali na wyjeździe. I pewnej nocy, tuż przed drugą w nocy, Paweł się budzi, no czegoś ewidentnie się boi, bo bierze, chwyta za telefon i dzwoni do swojego szefa, jak mówił przed chwilą ojciec. Mówi, że coś dziwnego się dzieje w pensjonacie, że ktoś chodzi po pensjonacie z bronią.
O, oto drugi szary szczerbatek, taki szaro-czarny.
Kilka chwil później kolega, który śpi na łóżku obok, słyszy, jak Paweł mówi, teraz już po mnie, po czym wyskakuje, ucieka przez balkon, bez butów, w samych skarpetkach i pod koszulką na mróz.
I ma ogon taki. Trochę inny. Idziemy.
Następnego dnia rano
Juhu! Ktoś do nas przyszedł.
mężczyzna zostaje znaleziony martwy
Wiktoria! Oto nasza Wiktoria.
półgodzinny wybuch.
Taka koleżanka z Facebooka.
Ma przekręcony kark, ziemię w ustach, w nosie.
Hej.
Ostatecznie, jak stwierdza biegły, zginął w wyniku uduszenia.
Hej, powiem. No właśnie.
Do dzisiejszego dnia, proszę Państwa,
Ona powiedziała na nasze W.
że nie udało się ustalić, co w tym pensjonacie robiła młoda dziewczyna, która przebywała mniej więcej w tym samym czasie co Paweł.
Super!
Dziewczyna na pewno nie była tam z rodzicami, bo jak wiemy, uciekła z domu.
I ona powiedziała wow, super!
Dnia prokuratura ustaliła
Powiedziała wow na naszą pracę.
tę dziewczynę, tę kobietę.
Moja praca zasługuje na wow i nawet to powiedziała.
Byłam świadkiem zainteresowania tych wszystkich panów.
Dziwne, ale
Mimo że miałam piętnaście lat, to już byłam po swoich przeżyciach. To nie bałam się tak naprawdę o niczym mówić, ani o seksie, ani o, nie wiem, polityce i tak dalej. Oni byli wszyscy mną na pewno w jakiś sposób zafascynowani i na pewno nie każdemu ślinka na mnie ciekła.
to jest szczerbuś.
Jaki jest wynik, proszę Państwa, tego dziennikarskiego śledztwa?
No. Taki.
Więcej dziewczyna ma w tej sprawie do powiedzenia w dalszej części naszego programu. Jest z nami Piotr Kosmaty, prokurator. Panie prokuratorze, chciałem pana zapytać, bo wiem, że prokuratura w Pucku, dodajmy, to nie pan oczywiście prowadzi tę sprawę, pan występuje no dzisiaj w roli eksperta, ale dlaczego prokuratorzy z Pucka szukają tej dziewczyny?
Dobra. E, będziesz poczekała i powiedziała wow, ale zniszczyła ogonek.
Co o niej się dowiedzieli? Oglądając ten materiał, ja bardzo współczuję panu i państwu, bo to jest wielka tragedia i ja jako
Dobra, poszła. Poszła, ale niechcący się jej zniszczyło.
szybko powiedzieć, że
Zniszczyło się nam naszego szczerbatka. Przynajmniej jak zniszczyła, to mam poradnik, jak naprawić takiego dużego szczerbatka.
się do tego przyznać i śmierć.
Coś tam mu zostało od budowy.
Natomiast tu tą sprawę zaznajamiałem się z rozprawą, ja patrząc na i na przeprowadzone przez prokuraturę tych błędów nie widzę.
Dobra, budujemy. Robimy słupek, co najmniej na tyle. Dobra, taki słupek. Odczepiamy to, co nam się nie podoba.
Ale ja muszę zapytać, dlaczego pana prokurator bo ludzie zakładają, że on
Potem wchodzimy na szczerbatka i go naprawiamy. Prosty poradnik. Łatwo się naprawia go.
postępowania karnego.
Ale czasami niełatwo, jak nam zniszczą całego, bo ona niechcący to zrobiła. Bo nie jest taka, że psuje wszystko, jej się to nie podoba i chce zepsuć. To nie jest tak.
Do ustalenia tego i przesłuchania i Panie prokuratorze, drodzy Państwo, właśnie, my też zakładamy, że być może
Powiemy, e, e, zobaczymy, e, czy, czy tamtemu się nic nie stało, ale temu coś zrobiła.
śmierci Pawła.
Więc bezczelnie.
No i też nasza reporterka postanowiła to znaczy, że prokuratura próbuje znaleźć
Teraz ja jej coś zburzę i powiem, że to niechcący i zburzę jej. Bo pójdziemy do niej. Pójdziemy. Ja jej zburzę akurat potem, bo ona mi...
Ona jest była dwa lata i policja do niej wysyła te powiadomienia, żeby się stawiła wezwania, a że matki nie policja, bo matka jej powiedziała, że ona nie wie, gdzie ona jest i nie ma
A, sorki, ale tak zrobiła i naprawia. Dobra. Pokażę po naprawie. Powiedziała wow, ale potem to się zdarzyło. Właśnie to glu.
Czy wy o to wnioskowaliście?
No ładnie. Ale teraz jest piękny. Ogonek ma znowu taki śliczny jak wcześniej.
Pewien okna
Dobra, zobaczymy, czy tamtemu nie urwała uszu. Powiedziała wow. Wow i, i właśnie to.
Ją przesłuchać, ale póki co nie możemy. Ona
Bo tak, W O W powiedziała na te dwa szczerbatki.
Uskutecznia ją wezwać.
W O W na dwa szczerbatki, to jest drugi, ale go nie zepsuł. Teraz poradnik, jak budować szczerbatka. A potem wizyta u Wiktorii. Najpierw przygotowujemy byle jaki blok, ja akurat szary, bo nie mam czarnego, bo mi się zablokował, bo ktoś mi ukradł hackersko. Siop, siop, bo da się tu zhakować czyjegoś smoka na przykład, a potem ci kradną i tak dalej. To tak, robimy takie bloki, co najmniej takie, potem tak. Wstawiamy tutaj blok, przybliżamy się, zależy na jakim terenie.
Wtedy zwracała uwagę, że Paweł opowiadał o Patrycji.
Czasami nie zależy od terenu, ale trzeba go zbudować. Dla chętnych, którzy kochają budowę i chcą mieć szczerbatka, to akurat idealny jest dla nich ten poradnik.
Prokuratura szuka tej dziewczyny dwa lata.
Dobra, robimy tak. Potem chodzimy, robimy tak.
Adres do matki Patrycji. Pojechałam pod
Jeśli nie mamy tego bloku, możemy zastąpić. Możemy zastąpić, możemy zastąpić. Tak jak ja nie mam czarnego, więc zastąpiam szarym. Podobne kolory można mieszać i, lub jeśli w ogóle się nie ma, to nie trzeba podobnych. Zależy.
Po pierwsze, troszeczkę więcej precyzji, panie redaktorze.
Ja biorę akurat tak.
Techniczne w postaci poszukiwania danej osoby wykonuje policja.
Hop. Robimy tak.
Nie można za każdą czynność prokuratora.
To, to tak. Hop, hop. Ale żeby wam nie ukradli hackersko, wystarczy coś zrobić brzydziej. To będzie, myślę, brzydkie i tego nie biorę. Więc tak pomyśli sobie i nie ukradnie niczego nam. Bo nikt nie chce, żeby ktoś mu kradł hackersko. Burzyć to co innego, ale hakować? Tego jeszcze nikt nie widział. Nawet Wojtek mi to powiedział. Wojtek. Wojtek z Facebooka. No taki tam. Ale i tak to nie odcinek o nich, więc nie odpowiadam już.
I namiary.
Tylko robię w tym poradniku skrzydła robimy na byle jaką długość, ale identyczną.
Bardzo dziękuję. To dobry przykład współpracy mediów Bardzo dziękuję.
Nie może być bez.
Też nam na tym zależy.
Oho. Teraz przejdźmy do głowy.
Dotarcie do Patrycji, proszę Państwa. Karolina Ludwiniak rozmawiała.
Zrobimy też mu siodło.
Posłuchajmy, co ma do powiedzenia.
Prokuratura, z którą rozmawiałam, twierdzi, że trwają poszukiwania.
Pani, ale niestety nie została Pani znaleziona pod e, adresem zamieszkania.
To jest niemożliwe. Nie ma w ogóle takiej opcji. Prokuratura może miga się od tego.
Potem z byle jakiego płaskiego, potem z byle jakiego płaskiego materiału, ja akurat taki łóżkowy, stawiamy go tak.
Oczywiście, że tak byłam i to było e, faktycznie w dwa tysiące jedenastym
Przerobimy go tak i nasz szczerbatek gotowy.
Ja tam byłam, byłam tam i tam byli
O, pa! Myślę, że to wam starczyło.